Panie prezesie, ostatni sprawdzian mamy za sobą. Jakby go pan podsumował?
No, witam serdecznie wszystkich kibiców, sympatyków Stali Jasień, wszystkich mieszkańców Jasienia okolic. Tak, no sparring taki był przydatny, chyba żebyśmy się wstrzelili. Jak ocenić go? No wynik chyba świadczy tutaj, różnica dwóch, trzech klas była ewidentnie widoczna. Wygraliśmy chyba 12-1 z tego, co zdążyłem naliczyć, bo tutaj jeszcze w czasie trwania meczu gdzieś rozmawiałem i z burmistrzem, i ze sponsorami potencjalnymi, także no, wynik świadczy o tym, no fajnie, że chłopacy się mieli okazję spotkać tutaj, przegrać, bo to był w tym pierwszym składzie optymalnym, prawie zagraliśmy pierwszy mecz.
Zmiany widzę, jakie są na boisku wśród zawodników. Kto to doszedł i skąd?
No, mamy duże wzmocnienia, porównując nasze zmagania w rozgrywkach A-klasowych. Doszło 4 nowych zawodników, oni się zagrali w pierwszym składzie. Jest to powrót chyba mega, tutaj dla mnie najważniejsza bomba transferowa, powrót Gracjana Komarnickiego, który po kilku latach grania w najwyższych ligach rozgrywkowych wrócił do Jasienia, jest naszym zawodnikiem. Zakontraktowaliśmy dwóch piłkarzy Lechii Zielona Góra, to jest Bartek Konieczny i Janek Zioło, oraz pozyskaliśmy też zawodnika, który grał w Promieniu Żary, a ostatni czas grał w Piaście Iłowa i w ligach niemieckich dość wysokich, to jest Gracjan Arkuszewski.
Plany na przyszłość jakie?
No, plany są bardzo ambitne, tak jak mnie już żeście poznali, jestem człowiekiem ambitnym. Nie ukrywam tutaj, szykuje się wielka rewolucja, jeżeli chodzi o funkcjonowanie klubu, jeśli chodzi tutaj o wygląd klubu. Pozyskaliśmy bardzo dużego sponsora, który oprócz mnie, mojej firmy, Urzędu Miasta i będzie nas sponsorował, także ten podział jak gdyby tutaj utrzymania klubu teraz będzie spoczywał w trzech jak gdyby równoprawnych instytucjach. Ja, Urząd Miasta i firma, no nie wiem, mogę chyba już powiedzieć, zdradzić wszystkim kibicom, chodzi tutaj o firmę Felgenhauer w Jasieniu.
Za tydzień mamy początek sezonu. Nie. Pierwszy mecz z kim gramy?
Pierwszy mecz docelowo mieliśmy grać z Moczynianką, natomiast z racji tego, że klub z Moczynia wycofał się w to miejsce pojawia się klub Iskra Małomice, czyli też zespół, który grał w A-klasie. No i pierwszy mecz zagram tutaj z Iskrą na swoim stadionie za tydzień o godzinie 17.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam wszystkich kibiców i zapraszam ich za mecz za tydzień na mecz ligowy.